Czołgiem omawiane świry. Witam Was serdecznie z targów TAC-Zone w Błoniach. Kolejny tydzień, to się ten sam tydzień, kolejne targi. E, ludzi tłum. Jesteśmy bardzo zaskoczeni, ile mamy tutaj ludzi. Mam nadzieję, że uda mi się wyciąć muzykę, która działa w tle, że YouTube mi nie usunie filmu za radio, a nie wiem, zobaczymy. Spróbujemy nagrać jakieś fajne rzeczy, bo jest Kolba, jest R P Arms, jest e, J M Broń i parę innych sklepów. Spróbujemy podejść, obczaić i myślę, że będzie fajnie. To zapraszam Was na relację z targów TAC-Zone. E, Zaczynamy na samym wejściu, mamy stoisko sklepu Kolba z Czeladzi. Pokazywałem Wam ich stanowisko na M S P O. Dzisiaj może troszeczkę mniej broni, widzę, że chłopaki mają wystawione lunety, mają wystawione tłumiki, kolimatory. Pokażemy Wam to, co jest. Spróbujemy zbić piątkę, już spotkaliśmy Krzysia z Bullet Time, widzę, że jest parę innych znajomych twarzy. No i co? Zaczynamy zwiedzańsko. Stoimy na stoisku Hubertus Pro. Udało nam się ograć. E, ogólnie są bardzo, bardzo dużo ludzi, bardzo dużo zwiedzających, więc bardzo fajny event, gratulujemy. Na stanowisku Hubertus Pro mamy Fabarma, mamy Steyera, e, są sztucery Savage'a, e, dużo fajnych konstrukcji. Przed chwilą przymierzyłem się razem z kamerzystą do Steyera A U G i muszę przyznać, że zaskoczył mnie, że ciężki dziad. Jakby narzekamy na Grota, w sensie ja narzekam, że ciężki, ale Steyr też ciężki. No nic, zobaczymy. E, ogólnie jest super. Szybko to dzisiaj raczej pójdzie, bo tłumy i trzeba biegać. No ale co? Biegniemy dalej. E, Okej, mamy L F A Apollo, czyli bezpośredni konkurent, jeżeli chodzi o średnio niską półkę, e, dwadzieścia jedenaście, czyli Double Stack nineteen eleven, coś jak Springfield Prodigy. Możecie zobaczyć, że w stosunku do Prodigy różnica, że mamy ponacinany zamek, no tutaj wiadomo, że jakaś wersja, e, w dziwnym malowaniu. Jeżeli chodzi o bezpieczniki, skrzydełkowy chodzi trochę inaczej, ciężej, taki lepiący się w stosunku do tego, co jest, e, co jest w moim Springfieldzie. E, ale mamy bardzo fajny system montażu, w sensie tutaj na mikrokolimatory, że zostają przyrządy, czyli lepiej niż Prodigy, gdzie trzeba latać po płytki. E, zobaczmy sobie spust. Ok. Spust bardzo w porządku, jeżeli chodzi o reset.
Ja to wiesz, na polu muszę wymazać dalej, no nie?
No reset w stosunku do Prodigy troszeczkę, troszeczkę mniej mi odpowiada. Ciężko chodzi ten pistolet. No cóż, fajnie było z tego strzelić, żeby porównać bezpośrednio. Może jest tutaj na stoisku. Pójdziemy, sprawdzimy, powinno być. Okej.
Przecinałem się z nimi teraz na M S P O, więc... Możesz mi powiedzieć coś więcej o, o tym uporządzeniu?
N F M, norweska firma, wszystko szyte w Polsce, też projektowane w Polsce w zakładzie w Lęborku.
Okej. Okej.
Tutaj i pierwszy raz dostępny sprzęt umundurowania i konfekcja dostępna na rynku cywilnym.
Dobra, kamuflaże, bo tu widzę Multicama, widzę Urban Grey.
Multicam, tak, to jest taki, to jest to się tam Hell's Grey bodajże nazywa.
Je... Okej, mamy Coyota
Coyota mamy, także te trzy podstawowe kolory i czarny jeszcze.
i czarny.
Tak, tutaj, tutaj kurtki.
Dobra, okej. Dobra. Kto, gdzie to będzie dostępne? Jakiś dedykowany sklep, czy...
lifegun, lifegun kropka p l.
Aha, dobra, dobra, dobra. Super. Stanowisko legendarnego sklepu J M Broń. Widzę, że legendarna Jola z J M Broń znajduje się w środku. E, Widzę Aselkona, widzę Haka. Spróbujemy nagrać jakieś ciekawe rzeczy. Zapytamy o nowości. Spróbujemy zapytać o słynnego M R dwa dwa trzy wersji A cztery, czyli tego, co już powinien mieć normalne loże w, łoże w M-Locku. No nie wiem, może się przyznają. Sprawdźmy. Dzień dobry, pytanko odnośnie M R dwa dwa trzy, bo krążą legendy, że ma być wersja już z łożem w M-Lock. Te legendy są prawdziwe? O. Sekundka.
Witam. Made puszczony. Czekamy na to cudo.
To dobrze, w piątek będą.
Tak?
Tak. Pokażę panu jeszcze coś.
Czyli to już jest ta A cztery.
Nie? E, niestety e, Europa jeszcze nie robi tych karabinów, my sprowadzamy łoża.
Okej, dobra, dobra.
Bo w tej chwili H K robi już łoża. Nie wiem, czy pan wie, natomiast wersja cztery e,
Tak, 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 no.
No byłem, no tak.
Oberndorf jeszcze nie robi.
Okej, dobra.
Prawdopodobnie w przyszłym roku, ale my to już montujemy na M-Locku.
Między innymi też po to przyjechałem.
Dobra.
<laughs> Także będę czekał, no.
Obustronny zrzut, obustronny zrzut zamka, mamy tu zrzut magazynka, obustronny bezpiecznik, czyli stają na wysokości zadania, robią własny delikatny custom. O, widzimy, że tu mamy tutaj lejek firmy T C Gear, który ułatwia zdecydowanie ładowanie magazynków. Chwyt, ten słynny H K, słynna kolba od H K również z możliwością przełożenia, przełożenia pasa, zdublowane, również tutaj montaż pasa z tyłu. Mamy Dibala, jest Surefire, Scout. No topowa konfiguracja, zdecydowanie topowa. I muszę przyznać, że jeżeli chodzi o możliwość złożenia się, no to nie będę wyciągał bardziej, ale fajny jest. Prawda, jest fajny. Dobra, on jest na magazynki do Glocka. Dobra, długości luf. Tu jest magazynek, no.
Podepnij sobie. Szóstka lufa.
Szóstka lufa, ale będzie tylko w jednej lufie dostępny, czy? Okej. Dobra, strzelający z otwartego zamka on strzela, nie?
Podstawowy A R z waszej, z waszej marki, z tego H K to jest dwa, dwa, trzy, tak?
Dobra. Fajny. Fajny chwyt, taki nietypowy, a typowo turecki. No i to, że na magazynki do Glocka. Super. Tutaj mamy magazyn uzbrojenia z Warszawy, czyli do Ruki w różnych wersjach. Chyba widzę legendarne M U piętnaście, czyli strzelby, strzelby, które mają bardzo dobrą renomę w Polsce. Wiele klubów z nich strzela, wiele ludzi z nich strzela. Bardzo fajny entry level, jeżeli chodzi o strzelbę. Spróbujemy ograć, bo widzę, że tam na stołach są jeszcze pistolety R I A, Rock Island Armory.
E, słynne ryjki. W różnych wersjach widzę rewolwery, więc chyba Henry, którego, e, za którego odpowiada magazyn uzbrojenia. Także super. Tak jak mówię, e, są tłumy, są miejsca takie, że jest gorąco nie tylko ze względu na konstrukcję, ale ze względu na ludzi, którzy się, którzy się tłoczą. E, Ale super jest to, że można te konstrukcje zobaczyć. Spróbujemy dobić się na strzelnicę, bo podobno tam z niektórych rzeczy można strzelić, między innymi z M P S-a radomskiego. Eee, może jakieś L F A Apollo? Nie wiem, zobaczymy. Ogrywamy dalej. Mamy Soga, model A zero jeden, czyli A R piętnaście firmy, która dość mocno się już rozgościła na naszym, na naszym rynku. Tutaj widzę kompletowanie B pięć, mamy obustronną dźwignię przeładowania, chwyt B pięć. Z jakiegoś powodu została tylko muszka, chyba sobie ktoś pożyczył szczerbinkę. E, Za chwilkę odłożę statyw na mikrofon i zobaczymy, e, jak chodzą mechanizmy, ewentualnie jak chodzi spust. Dobra, czyli mamy klasyczny milspekowy bezpiecznik, mamy klasyczny milspekowy ping-pong paddle, chociaż dziwnie wycięta jest tutaj ta, ten upper dziwnie wycięty. Bardzo ciekawe łoże, nietypowy, nietypowy kształt, łoże w M-locku. Nie jest oznaczone, ale prawdopodobnie tak. Widać, że są gniazda Q D po dwóch stronach do montażu zawieszenia. Jest szyna Picatinny na dole, co jest dość nietypowe. Mamy jakiś ciekawy, duży kompensator. Ciekawy. No wiadomo, że tutaj furnit-, furnitura B pięć robi, e, robi swoje. Mm, o, widać, że jest jeszcze backplate też z możliwością montażu zawieszenia. E, ciekawe. Spróbuję się dowiedzieć, ile kosztuje i wam wrzucę cenę. Widzimy sogi w różnych wersjach, w różnych malowaniach. Podobne do tych, które dotykaliśmy przed chwilą. Widać, że różnią się łożem. Ta wersja, ten karabin na górze to jest ewidentnie to samo, co przed chwilą oglądaliśmy w wersji czarnej. Tutaj widzę, że to są starsze typy sogów, które są dość już popularne, tak jak wspomniałem przed chwilą, na naszym, na naszym polskim, polskim rynku. Akcesoria B pięć, bo S O G dość mocno, dość mocno te akcesoria do swoich rzeczy, do swoich karabinków wrzuca. E, tutaj bardzo fajnie widać różnicę w, e, aperze, w tym karabinku i w tym. Tutaj jest to wycięcie, w którym schowany jest ping-pong paddle. Tutaj tego wycięcia nie ma. Osobiście uważam, że to bez tego wycięcia no, lepiej zdecydowanie wygląda. E, może jakaś opatentowana, opatentowana konstrukcja. Mm, Fajne na pewno ukompletowania. Ta, te akcesoria z B pięć są naprawdę, naprawdę super. Sam używam kolby B pięć w wersji S O P Mod. Także S O G, fajnie, trzymamy kciuki. Jest R P Arms, słynne pistollo, które, które ściągnęli, ale widzimy dużo, dużo różnych Rugerów. Bardzo dużo różnych dziwnych Rugerów i nie tylko dziwnych. Jest Ruger R X M, są Rugery w bocznym zapłonie. O, widać tutaj fajną promocję na Rugery. No i widzimy tak, Max dziewięć Manual Safety, czyli typowy pistolet do skrytego noszenia. Z tego co kojarzę, z takim dość ciężkim spustem, no ale to właśnie do broni do skrytego noszenia, noszenia idealna, idealna rzecz.
No.
Mamy. Szczęśliwy? Stoisko sklepu strzelecko-myśliwskiego Puchacz z Piotrkowa Trybunalskiego. Dużo ciekawych konstrukcji pokazanych, natomiast widzicie, jakie to są tłumy, więc ciężko się trochę dopchać, żeby wszystko pokazać. Mamy dużo modeli H K, mamy Retaja, czyli też e, turecka kopia pistoletu M P pięć, która jest dość popularna ostatnio e, w Polsce. Dużo dobrego zrobiła. Widzę, mamy Jacka, są Ziggy, Aero Precision, dużo ciekawych rzeczy. Spróbujemy ładnie podejść i zobaczyć parę, parę przybitek, jak tylko będzie szansa. Czyli karabinki Zero Delta z waszej dystrybucji.
Tak jest, dokładnie. Zgadza się. Karabinek Zero Delta, w pełni amerykański karabinek bez żadnych gdzieś tam komponentów innych krajów, e, produkowany w manufakturze, nie w wielkiej fabryce. Z tego też tak niska waga tego karabinka na rynku. Obustronny zrzut zamka, karabinek, jak mogliście zobaczyć gdzieś tam pewnie już e, indziej w internecie, u naszych sklepów i nie tylko. Bardzo dobrze wykonany, spasowany, jak widać.
Muszę przyznać, że w stosunku do Diamondbacka, którego u was kupowałem, to luzu w ogóle nie ma. A to były lata covidowe, to się różne rzeczy działy.
Powiem tak. E, my jesteśmy dzisiaj gościnnie u chłopaków ze sklepu Puchacz jako dystrybutor, nowy dystrybutor na rynku polskim, firma Ibis Gear.
Aha.
Także jeśli chodzi o Diamondbacka, czy też inne jakieś tanie karabinki, nie będę się wypowiadał w tej kwestii. Jedyne, co mogę zrobić, to pochwalić się naszym najnowszym nabytkiem, bo tak naprawdę te karabinki mamy od jakichś dwóch tygodni na rynku polskim.
Rozumiem, uczciwe.
To, co mieliśmy na magazynie, rozeszło się dosłownie w chwilę.
Sekundę.
Także można się szykować na kolejne dostawy, będzie tego więcej. Będziemy mieli też
Różne, różne długości luf, bo tutaj jest szesnastka, planujecie krótsze?
standardowo mamy szesnastkę, ale szykujemy też, znaczy w sumie nie my szykujemy, ale firma Zero Delta szykuje dla nas taką małą niespodziankę, która będzie gdzieś powiedzmy w przeciągu dwóch, trzech miesięcy dostępna też w Polsce.
Super, fantastycznie. Bardzo ci dziękuję.
Oczywiście, ja też dziękuję
Warto słyszeć. E, szukajcie.
i zapraszam do chłopaków.
Szukajcie w sklepach e, i kupujcie. Mamy Kimbera dwa K jedenaście.
To jest wersja chyba, czy to jest Target, ale czy to jest Pro? Chyba jeszcze nie. Tutaj w zestawie z kolimatorem Trijicon S R O, czyli można powiedzieć top półka. E, no już w porównaniu do Prodigy zupełnie inaczej chodzą i manipulatory, i chodzi, e, i chodzi zamek. Zobaczmy sobie spust. Wow. No dobra, fajny. Mamy, e, znaczy po pierwsze bardzo ładny kolor, ja uwielbiam wszystko w takim, w takim brązie. Mamy zrobione nacięcia na zamku, mamy fajną fakturę chwytu, taką polimerową, trochę przypomina pistolety D T F-u, w sensie Fusion Arms X P Pro, znaczy nie D T F-u, tylko pistolety Fusion Arms X P Pro. Mamy powiększony magwell do uproszczenia, do ułatwienia. E, fajny obustronny ten bezpiecznik skrzydełkowy, fajnie, fajnie chodzi. Mamy szynę Picatinny. Kurde, fajna sprawa. No i system montażu. Tutaj widzimy, że po zamontowaniu mikrokolimatora nie mamy już przyrządów celowniczych. W zestawie, z tego co kojarzę, mamy czarną szczerbinę i światłowodową muszkę. No tutaj nie mamy absolutnie zapasowych przyrządów, ale biorąc pod uwagę, że ten pistolet służy typowo do sportu, to prawdopodobieństwo, że odpadnie nam kolimator, jest raczej niewielkie. Także Kimber, spróbujemy dorwać więcej Kimberów na stanowisku ee, bazuki. Kurde, no. Fajny dziad. Sklep nie ja. Dobra, dystrybutor firmy F N na Polskę. Kilka fajnych modeli, ciekawych pistoletów. One mają bardzo dobre opinie, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone. Są postrzegane, w sensie ostatnio robią, robią dużo, dużo zamieszania pozytywnego. Ciekawy spust. Ej, fajny. Tutaj mamy akurat pięć cztery pięć, czyli kaliber czterdzieści pięć A C P, ale widzimy, jest i pięćset dziewięć, no flagowe rozwiązanie teraz w różnych wersjach. Tutaj obok można zobaczyć pięćset dziewięć L S Edge. Typowo już taka usportowiona klamka. Ciekawa, fajne wycięcia na zamku.
Strzela. Ładna to jest podobno Skoda Fabia. No
Okej, fajne wybranie. Fajny spust, wysokie, wysokie przyrządy. Tutaj zdjęcie płytki pod kolimator zdejmuje też przyrządy, tak?
E, tak, ale jak e, wsadzimy sobie kolimator, to w zestawie mamy generalnie kilka różnych płytek i będziemy mieli dalej tą mechanikę.
Okej. Okej.
Ona jest też co-witnessowa, więc zawsze będziemy widzieć ją w oknie kolimatora.
Dobra, to jest to, czyli wtedy mm, kolimatory raczej ta rodzina R M S C, nie? Te mniejsze? Czy wchodzą R M R-y i tego typu, te footprinty?
E, można założyć, co się chce, ale na małych na pewno będą e, przyrządy mechaniczne widoczne w oknie.
Okej. Okej, dobra. Super. Wielkie dzięki.
Jak chodzi o pistolet,
C cztery.
Warrior Holster, czyli producent kabur. Widać, że nie tylko z Kydexu, ale również ze skóry. Widać, że mają swoje pasy, różne montaże. Widzę, że i jest kabura I W B, czyli do wewnętrznego, do skrytego noszenia, kabura wewnętrzna do pasa, ale też są O W B, są z montażami Q L S, czyli Safariland, Safariland Like, z przelotkami na pas, są różne skórzane, kajdeksowe, jakieś miksy, e, różne ciekawe rzeczy.